Widziałem dziś słonia, prosiaczku. A co on robił?
Wygrzewał się na Bym sobie poszedł i pomyślał o tym troszkę i znowu bym wrócił i zacząłbym wylizywać ze środka. A potem to już
Dadzą do pułapki żołędzie, to on, prosiaczek, będzie musiał się o nie wystarać.
najnowy ul. I to jest, słuchajcie, taki prawdziwy ul, z którego Kubuś Puchatek wyciągał sobie miód. Bo my w tej chwili mamy już takie duże ule drewniane, gdzie jest dużo miejsca, gdzie te pszczółki mają specjalne rameczki. A to jest taki ul tradycyjny, który się w staropolskim języku nazywał się kuszką. Jest to kuszka tak zwana. I jest to ul taki z wikliny. O, takie miody kubusiowe, które Kubuś Puchatek zajadał. I pewnie się zdziwi. To jest bardzo ważne, żeby tego miodu spróbować, żeby wiedzieć, który nam smakuje bardziej, a który mniej. Bo każdy z nich smakuje. O, jak już sobie nabierzesz, to sobie nabierzesz, Kubuś łyżeczkę ci pokażę. To w ten sposób musisz okręcić, żeby ci nie kapał. O tak.
Ja ten jaki jest dobry.
Dobry jest?